Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dziewiątej kolejki eWinner drugiej ligi Motor Lublin Znicz Pruszków, zakończonych wynikiem 0-0. Z nami jest trener drużyny gości. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
I prosimy o krótki komentarz po meczu.
Jeśli chodzi o krótki komentarz, to pozwolę sobie delikatnie przedłużyć czy przyciągnąć. Myślę, że bardzo ciekawa robi się nam w ogóle ta druga liga, bo jeszcze jak zacząłem pracować rok temu w drugiej lidze, patrząc na mecze drugoligowej piłki, przypominały takie przepychanie. Długa piłka, walka gdzieś o drugą piłkę, zbieranie i szybki atak. Dzisiaj uważam, że druga liga jest bardzo ciekawa. Każdy trener, każda drużyna ma swoje pomysły na mecz, bardzo dużo modyfikacji systemów. Być może to się dzisiaj nie przełożyło na bramki, ale jeżeli byśmy stricte wyciągnęli tylko i wyłącznie same tutaj założenia taktyczne, czy to, co mogliśmy obserwować na boisku, to uważam, że było bardzo dużo. My zdecydowaliśmy się dzisiaj oddać piłkę drużynie Motoru, kierunkować ich grę gdzieś w boczne sektory boiska i tam próbować tą piłkę odebrać i szukać szybkiego ataku. Myślę, że po jednym z takich ataków Maciek miał taką piłkę meczową. Szkoda, że dzisiaj w jakiś sposób jej nie wykorzystał. Wierzę, że w następnym meczu z Kaliszem to zrobi. Szkoda też tego stałego fragmentu gry. Ja wiem, że są teraz nowe przepisy, ale nie jestem zwolennikiem tego, że jeżeli, nie wiem, zawodnik stoi metr i 15 centymetrów, to ta bramka rzutu wolnego byłaby uznana, a 15 centymetrów bliżej muru i tej bramki nie ma, bo jakby uważam, że to troszeczkę zabija piękno piłki i ofensywnej gry. Koniec końców będziemy szanowali ten punkt, bo jest to bardzo ciężki teren. Tutaj życzę Państwu, tym środowisku, takiej, bym powiedział, cierpliwości, spokoju i bardziej merytorycznej oceny tego, co się dzieje na boisku, bo uważam, że macie bardzo ciekawą drużynę, która gra ciekawą piłkę. Bardzo trudno jest się przygotować do meczu z Wami, bo stosujecie bardzo dużo wariantów rozegrania w ataku, modyfikacji systemu, więc mówię, zachęcam, żeby u nas w Polsce zagościła bardziej merytoryczna rozmowa, bo cały czas myślę, że jesteśmy w takim zamkniętym świecie, że cały czas mówimy, że Europa nam odjeżdża, że przegrywamy mecze w europejskich pucharach, a kiedy, bym powiedział, na takim drugoligowym poziomie zaczynamy coś budować, to tego nie chcemy dostrzegać jako środowisko, jako wszyscy, tylko cały czas patrzymy na wynik, że nie strzelamy bramek, że jest na przykład porażka i jakby grillujemy tylko trenera, grillujemy zawodników, a mi się wydaje, że potrzebujemy wszyscy pracować, żebyśmy się rozwijali jako polska piłka i to jest odpowiedzialność nas wszystkich. Państwa jako dziennikarzy, kibiców, nas trenerów, nas zawodników, to jest odpowiedzialność nas wszystkich. Dlatego jeszcze raz tutaj, jeżeli mam możliwość zabrać głos, to apeluję i proszę Was o cierpliwość, bo wierzę, że Wasza drużyna za chwilę zacznie wygrywać i w tej tabeli na pewno się podniesie. Mówię, mam nadzieję, że ta druga liga będzie dużo ciekawsza w przyszłości, że więcej kibiców będzie przychodziło, widziało dużo pięknych akcji, a nie takie przepychane miejsca, przepychane mecze, jak to miało miejsce 2 czy 3 lata temu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Tak, ja chcę zadać panu jedno pytanie. Tomasz Jasina, TVP3 Lublin. Panie trenerze, powiedział pan kilka słów takich, no powiedziałbym, ciepłych na temat Motoru i tej cierpliwości, tylko że tak jak pan patrzył na tego przeciwnika dzisiaj, na tą drużynę, to naprawdę pan wierzy w to, że z tego zespołu jeszcze coś może być?
Śmiem twierdzić, że jeżeli dzisiaj w składzie Motoru Lublin byłby zawodnik na pozycji numer 9, taki klasowy, to odbiór gry waszego zespołu byłby zupełnie inny. Ja sobie pozwolę przytoczyć taką rozmowę, jaką odbyłem pracując w Chinach z Jordi Cruyffem. W pierwszym swoim meczu zespół Guardioli przegrał chyba 3 czy 4 bramkami. I też były takie głosy, że za młody trener, za odważna gra, a gdzieś tam ludzie bardzo bliski tej drużyny chwalili za pomysł na grę. I tylko sukcesywnie co miesiąc, co dwa, co trzy wymieniali niektóre ogniwa, żeby ten pomysł był realizowany dużo lepiej. Ci zawodnicy uczyli się pewnego systemu, realizowali go coraz lepiej, była coraz lepsza decyzyjność i dzięki temu jakby sukcesywnie drużyna była lepsza, bo niech pan mi powie, tak odbiję troszeczkę piłeczkę, że my co chwilę zmieniamy trenerów, co 7, 8, 10, 12 kolejek i proszę mi pokazać na przestrzeni 5-6 lat, oprócz Rakowa Częstochowa i może GKS-u Katowice, drużynę, która te zmiany takie coś by przyniosły. Ja powiem szczerze, że pracuję tutaj 13 miesiąc. Jestem niesamowicie wdzięczny i bardzo dziękuję swoim gdzieś tam włodarzom, bo zaczynałem pracę właśnie od pierwszego meczu z Motorem Lublin. Przegrałem 4-1, dostałem bardzo mocną lekcję w piłki nożnej i się cieszę, że przez pryzmat tych 12 czy 13 miesięcy dzisiaj na przykład przyjeżdżam grać z Motorem Lublin i uważam, że jakby dzisiaj Znicz jest dużo bliżej zwycięstwa z Motorem Lublin niż to miało miejsce 13 miesięcy temu, ale to uważam, że to kosztowało nas wszystkich w naszym środowisku bardzo dużo ciężkiej pracy, bardzo dużo trudnych jakichś zmian, czy to zawodników, czy podjęcia decyzji, więc w jakiś sposób ja się cieszę, że z miejsca, w którym pracuję, że mam dużą taką, bym powiedział, swobodę przełożenia pomysłu na boisko i wierzę, że to też się obroni. Tak samo będę zawsze bronił zawodników, bo oni co tydzień muszą udowadniać swoją, że tak powiem, swoją wartość i nie jest łatwo gdzieś tam w takich środowiskach, gdzie tylko i wyłącznie jest taka nagonka, żeby, nie wiem, za każdym razem wygrywać. Sobie zdaję sprawę, że są duże oczekiwania, ale czasami uważam, że warto poczekać, być cierpliwym, zmienić jedne, dwa, trzy ogniwa i za chwilę może zacznie ten zespół wyglądać dużo lepiej, więc jakby tutaj Ja wierzę, że będziecie grali lepiej, mówię to szczerze, tylko uważam, że mając dzisiaj, mówię, lepszego zawodnika na pozycji numer 9, to pewnie byście byli dzisiaj zespołem, który byłby dzisiaj bliżej zwycięstwa niż my.
Przechodzimy do drugiej części konferencji prasowej. Z nami jest trener Motoru Lublin, pan Stanisław Szpyrka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
I prosimy o krótki komentarz po dzisiejszym meczu.
W tym meczu zabrakło najważniejszego, czyli bramek w naszym wykonaniu. Wiedzieliśmy, w jaki sposób może zagrać Znicz, wiedzieliśmy, że ma dwóch naszych byłych zawodników, którzy na pewno będą musieli się pokazać. W tym meczu zbyt wiele nie zrobili, nie zagrozili nam w taki sposób, że mogli strzelić bramkę. My natomiast również mieliśmy sytuację, mogliśmy lepiej zakończyć pewne sytuacje. Przede wszystkim strzelić bramkę, strzelić na bramkę. Z pewnością brak nominalnej dziewiątki w tym meczu nam przeszkodził, aby ten mecz doprowadzić do zwycięstwa. Remis nas nie cieszy, nie satysfakcjonuje, tylko zwycięstwa tak naprawdę się liczą. A żeby wygrywać, potrzebujemy bramek, potrzebujemy strzelać bramki i tego tak naprawdę nam dzisiaj tylko zabrakło.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Tak, oczywiście. Ja mam dwa pytania, panie trenerze. Tomasz Jasina, TVP3 Lublin. No bo pan tak zawsze tymi regułkami operuje, natomiast ja chciałbym zapytać, żeby tak szczerze pan odpowiedział, ale czego brakuje temu zespołowi? Zawodników, kasy od sponsora, motywacji, no bo ta gra wygląda źle. To nie jest tak, że nie ma sytuacji. Ta gra po prostu wygląda źle i mówię to nie jako kibic tylko i dziennikarz, ale mówię to jako osoba, która rozmawia z ludźmi. To jest pierwsze pytanie. A drugie, tak przy okazji właśnie chciałbym zapytać o sensowność sprowadzenia Wojciecha Rejmana.
Co do pierwszego pytania, oczywiście się nie zgodzę.
Nie zgadza się pan z tym, gracie dobrze.
Według mnie gramy w taki sposób, żeby wygrywać mecze. Proszę zauważyć, jakie bramki tracimy. Te bramki nie wykonają z tego, że przeciwnik nas dominuje, przeciwnik stwarza kilkanaście sytuacji i strzela nam bramki. Wiemy, w jaki sposób tracimy bramki. Tracimy je z bezsensownych, można powiedzieć, błędów indywidualnych i na to też zwracaliśmy uwagę. Od 4 spotkań nie przegrywamy meczu, natomiast też nie wygrywamy. Problemy każdy widzi, kibic, każda osoba widzi, że problem mamy po prostu w strzelaniu bramek. Osób, które, napastników klasycznych dziewiątek, które w sytuacjach, które mamy, a mamy ich na pewno dużo, nie potrafimy strzelić bramkę, bądź też zawodnik, który jest w danej sytuacji, przykładowo stuprocentowej, nie wykańcza tej sytuacji. Co do transferów, co do finansów, to nie jest pytanie do mnie i też w taki sposób nie będę chciał się wypowiadać. Ja się skupiam na drużynie, na tych zawodnikach, których mam i staram się wyciągnąć z tej drużyny jak najwięcej. Oczywiście nie uważam, że to jest słaba drużyna. Zawodnicy na pewno zasługują na szacunek, na to, aby dowartościować ich i w taki sposób też podchodzę do zawodników, do drużyny. Co do drugiego pytania odnośnie Wojtka Rejmana, jest to zawodnik doświadczony, który na pewno pozwoli nam spełnić pewne założenia w akcjach ofensywnych, czyli kontrola piłki, utrzymanie, szukanie ostatniego podania do dziewiątki, do dziesiątek, do ósemek, w zależności od tego, na jakiej pozycji Wojtek zagra. Jest dopiero z nami 2 dni, więc tak naprawdę wprowadzenie zawodnika będziemy chcieli zrobić jak najszybciej. Wiemy na pewno, że potrzebujemy tydzień czasu, aby już na następnym meczu Wojtek mógł więcej czasu pojawić się na boisku.
Ja się też z panem nie zgodzę, bo Wojciech Rejman ostatnio dobrze grał, jak wchodził ze Stalą do pierwszej ligi, a później już zjazd niestety. No panie trenerze, ja tak jak powiem, jak powiedziałem, ja się opieram na tym, co słyszę od ludzi. No Jacek Bąk to jest osoba panu znana, prawda? Rozmawiałem dzisiaj z Jackiem na tym meczu. Ja rozumiem, że nie ma napastnika, że nie ma dziewiątki, że nie ma takich ludzi, jakich by pan chciał. Ja to wszystko rozumiem, tylko że pan mówi o sytuacjach. Proszę mi powiedzieć, jakie dzisiaj były sytuacje w tym meczu? Kto miał sytuację do tego, żeby strzelić gola? No jedna Ceglarza, pamiętam, główka chyba, tak, w drugiej połowie po dośrodkowaniu Jagodzińskiego.
Przede wszystkim sytuacje tak naprawdę z mojego punktu widzenia spowodowane są w tych momentach, wtedy są decydujące, kiedy zawodnik ma możliwość zagrania piłki do dziewiątej, biegającej na bliższy, dalszy słupek. Ale to jest nieistotne, też rozmowa nie jest ku temu. Na pewno sytuacja Filipa Wójcika, strzał w poprzeczkę, gdzie bramkarz ją też minimalnie sprawował na poprzeczkę, na pewno mogła zakończyć się bramką. W tej lidze tak naprawdę najważniejsze jest wygrywać mecze. Gdybyśmy w tym momencie szli bramkę, na pewno byśmy się pokusili o kolejną, o to przede wszystkim, żeby też nie tracić. Wiemy dobrze, że w poprzednich meczach traciliśmy te bramki i nawet jak strzelaliśmy, to i tak przegrywaliśmy mecz. Tutaj przede wszystkim zabezpieczenie tyłów pozwoliło nam na to, że nie dopuściliśmy przeciwnika do sytuacji strzeleckich, a w tych momentach, w których chcieliśmy zaatakować, po prostu zabrakło nam pewnej świeżości, pewnej elementu, które dziewiątka na pewno by nam umożliwiła to. Oczywiście nie chcę zwalać na to, że nie ma tej dziewiątki i nie wygrywamy meczów. Po prostu wiemy, jaką kadrą dysponujemy, jakimi zawodnikami. Wiemy też, że przed tym meczem wyleciał Easy, wyleciał Żebrakowski. Musieliśmy sobie radzić w taki sposób, aby w tym meczu zwyciężyć.
Józef Kufel, Radio Lublin. To ja podpinając się trochę pod to, o czym mówił pan Tomasz Jasina przed chwilą, zapytam trochę inaczej, bo skoro doszło do sytuacji, że nie ma Żebrakowskiego, nie ma Kasaja i występujemy bez typowej dziewiątki, to czy jednak nie zgodzi się pan z tym, że pewne błędy zostały popełnione przy formatowaniu, przy składaniu kadry tego zespołu na ten sezon?
Być może, oczywiście takie sytuacje jak teraz mogły się zdarzyć. Wiedzieliśmy, że może być taka sytuacja, że jedna dziewiątka może narzekać na uraz, mieć kontuzję, druga dziewiątka może złapać kartki i tak było w tym przypadku. Niemniej jednak taka sytuacja nastąpiła. Fakt jest taki, że zagraliśmy bez dwóch napastników, więc musieliśmy sobie radzić w taki sposób, aby wyjść na boisko i zagrać na pewno dobry mecz, ale przede wszystkim wygrać, co nam się nie udało, więc ten remis nas nie cieszy. Aczkolwiek musimy też wiedzieć, że te błędy, które popełnialiśmy, już nie występują, ale potrzebujemy tylko i wyłącznie zwycięstw. 3 punktów w każdym meczu i to tylko i wyłącznie może doprowadzić nas do tego, że będziemy pozytywnie patrzeć dalej naprzód.
Czy widzi pan progres w grze swojej drużyny? Bo jesteśmy na półmetku rundy, można powiedzieć, a pozycja tutaj nikogo nie satysfakcjonuje. 7 bramek tylko zdobytych i w zasadzie chyba tylko jeszcze jedna drużyna poza Motorem nie wyszła powyżej dziesiątki, Jastrzębia, tak.
Jastrzębie, tak.
Dokładnie, no oczywiście pozycja, miejsce kompletnie w żaden sposób nas nie usprawiedliwia, w żaden sposób też nie mówimy, że to wszystko wygląda pięknie, kolorowo. Oczywiście też musimy sobie zdać sprawę z tego, iż były różne mecze, różne sytuacje. Przykładowe kilka meczów, gdzie mogliśmy spokojnie zamknąć mecz. Mam tu na imię Olimpii Elbląg, gdzie wodzimy sytuację sam na sam, nie strzelamy na 2-0. Mamy mecz z GKS-em Jastrzębie, gdzie również mamy sytuacje klarowne, nie zamykamy tego meczu. Mamy Pogoń Siedlce, gdzie znowu wychodzimy w sytuacjach stuprocentowych, nie strzelamy meczu. I to <clears throat> powoduje to, że tracimy bramki i tracimy przede wszystkim punkty. Czy to jest brak dziewiątki? Mamy dziewiątki i też nie chciałbym się tu wypowiadać na temat, znowu informować, czy to jest złe, czy są dobre te dziewiątki. Po prostu mamy daną kadrę i chcemy pokazać to w następnych meczach, że jesteśmy w stanie tymi zawodnikami, którzy są, zwyciężać, wygrywać mecze. Od 4 spotkań nie przegraliśmy. Teraz wiemy o tym, że w najbliższych meczach musimy zadbać o to, aby strzelać bramki, wykorzystać sytuację.
Czyli skoro powtarza pan właśnie to, że macie serię od 4 meczów niepokonani, to widzi pan progres w grze zespołu, tak?
Pod tym względem, że nie tracimy głupich bramek na pewno, ale na pewno tutaj to nie jest dla nas czymś, żebyśmy się zadowalali. Po prostu musimy wygrywać mecze, zdobywać punkty. Remis też nie jest dla nas czymś, co może nas zadowolić. Tylko i wyłącznie zwycięstwa, 3 punkty mogą pozwolić, żeby ta drużyna szła do przodu.
A widzi pan powody do optymizmu, tak globalnie, ujmując po tym dzisiejszym spotkaniu?
W następnym meczu będziemy mieć do dyspozycji Iziego, mam nadzieję również, że Brakowskiego, który wróci po kontuzji, więc to już jest sama informacja dla nas, że będziemy mieć w następnym meczu dwie dziewiątki i będziemy mogli podejść w tym meczu już klasowym napastnikiem.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Proszę bardzo.
Jan Staniak, Goal.pl. Panie trenerze, mam pytanie odnośnie Wierzbowskiego, młodego Ukraińca, Chomicza, Lisa, no i tych młodych zawodników. Czy to nie jest tak, że poszliście zwyczajnie w ilość, a nie w jakość? Co się z nimi dzieje?
Ci zawodnicy obecnie są w drugiej drużynie. Tutaj też chcemy zapewnić i chcemy też przekazać informację, że obserwujemy mecz drugiej drużyny i dany zawodnik występuje i nie jest osobą wyróżniającą się na poziom drugiej ligi, to tak naprawdę taką samą korzyść i taką samą możliwość może mieć zawodnik z akademii czy zawodnik lokalny, żeby występować w pierwszej drużynie. Sprawdzamy zawodników, chcemy, aby ograli się w drugiej drużynie. Jeżeli tam będą wyróżniającymi się zawodnikami, z pewnością będą i dołączą do pierwszej drużyny.
Rozumiem, ale to jest piąty poziom, czyli wzmocniliście tak jakby drużynę rezerw.
Nie do końca. To są też zawodnicy, jeżeli dany zawodnik też ma kontuzję, może wystąpić w drugiej drużynie i też o to nam chodzi, żeby zawodnik, wracając po kontuzji, miał możliwość tego, aby grać w drugiej drużynie. Na chwilę obecną tak wygląda, że mogą być wzmocnieni drugiej drużyny, ale w każdej chwili, jak wiemy dobrze, te kontuzje może być więcej, żółtych kartek, więc tak naprawdę w każdej chwili mogą dołączyć do pierwszej drużyny i pomagać, aczkolwiek też druga drużyna też jest ważna i tacy zawodnicy również mogą pomóc w drugiej drużynie.
A co się dzieje z Szarkiem, który miał być liderem defensywy i filarem tej drużyny?
Pierwsze mecze pokazały, że Przemek oczywiście nie grał źle, ale błędy, które popełnił, spowodowały to, że musieliśmy zmienić koncepcję, zmieniliśmy również zawodnika. Było widać to z boiska, więc Przemek w ostatnim meczu Parlamentu zagrał dobre spotkanie i czeka na swoją szansę, jak każdy z zawodników, który również będzie chciał wystąpić.
A jak przebiega leczenie Żebrakowskiego? Kiedy on będzie dostępny do treningu takiego normalnego, intensywnego, a nie z fizjoterapeutą?
Mam nadzieję, że już od początku tygodnia będzie gotowy do tego, aby rozpoczął z nami przygotowania.
Czy będą jeszcze jakieś wzmocnienia? Liczy na to trener? Na napastnika ewentualnie? Nowego?
Tak jak wspomniałem wcześniej, mam taką kadrę, jaką mam. Nie mówię, że to jest zła kadra, skupiam się na tych zawodnikach, którzy są obecnie. I ten czynnik, który jest zależny ode mnie, czyli obecni zawodnicy, to są zawodnicy, z których ja mogę korzystać i którzy mogą wystąpić w najbliższych meczach.
Rozumiem, ale czy oczekuje trener jeszcze od dyrektora, od właściciela klubu wzmocnień?
Ciężka decyzja, ponieważ okienko transferowe zostało zamknięte, więc jedynie wolni, tak, jedynie wolni zawodnicy, zgadza się, więc jedynie wolni zawodnicy, jeżeli są tacy, na pewno chciałbym, aby tacy zawodnicy dołączyli ofensywnie do naszego zespołu.
Ale są wolni zawodnicy jeszcze dostępni, bardzo wielu. Rozumiem, dziękuję.
Panie trenerze, jeszcze zapytam tak a propos przyszłości, bo gdyby nagle się zdarzyło, że właściciel tam wyciąga węża z kieszeni i mówi: panie trenerze, ma pan taki i taki budżet, może pan takich zawodników ściągnąć, ma pan przygotowaną jakąś listę zawodników, czy ma pan na oku zawodników takich, którzy realnie wzmocniliby Motor?
Na chwilę obecną to pytanie kompletnie w żaden sposób na mnie nie da odpowiedzi, ponieważ okienko transferowe tych zawodników wartościowych, którzy są ograni, nic nam nie da, ponieważ i tak nie mogą przejść. Jedynie możemy założyć na to już w okienku zimowym.
No to ja właśnie o to pytam.
To oczywiście, że tak, na pewno ta runda może nam pokazać, gdzie mamy ubytki, gdzie możemy wykorzystać potencjał zawodników. Jak wzmocnić zespół, to jedynie dwoma, trzema naprawdę zawodnikami, którzy będą wartością tej drużyny i to będą zawodnicy na pewno ograni, doświadczeni, ale też tacy, którzy wniosą do tego zespołu duży potencjał.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, trenerze. Motor Lublin.com, Jacek Sulej. Chciałbym zapytać się, w sytuacji, gdy dzisiaj zabrakło, nie mogli wystąpić dwaj napastnicy nasi, zastanawiamy się tutaj wśród kibiców, czemu nie dostał szansy Jakub Szuta?
Zastanawialiśmy się również nad tym i była taka też okoliczność, natomiast ostatni mecz Pro Polski, gdzie Kuba wystąpił drugą część spotkania, pokazał nam, że jeszcze na poziomie drugiej ligi może Kubie zabraknąć przede wszystkim na pewno doświadczenia, na pewno gry tyłem do bramki i wiedzieliśmy o tym, że Rafał Król w tej pozycji może sobie poradzić, a na to liczyliśmy, aby nasza dziewiątka w tym meczu przede wszystkim utrzymała piłkę, wygrała grę w powietrzu, kontrolowała grę w środku i to przede wszystkim skupiło się na tym, iż w pierwszym składzie w roli dziewiątki zagrał Rafał Król. Oczywiście nie skreślamy Kuby Szuty, on potrzebuje czasu, potrzebuje ogrania. W ostatnim meczu w jedynce zagrał w Pucharze Polski. Mam nadzieję, że jeszcze szansa, że Kuba wystąpi, pojawi się w następnych meczach, bo na to liczymy. Kuba ciężko pracuje, udowadnia to. Natomiast stwierdziliśmy ze sztabem, że na chwilę obecną Kuba nie wniósłby tego, co Rafał Król w tym meczu.
Czy są jakieś jeszcze pytania do trenera? Jeżeli nie ma, to dziękujemy zarówno trenerowi, jak i dziennikarzom za udział w dzisiejszej konferencji.